Bum, lecimy z kolejnym odcinkiem szybko i na temat. Ma być na szybko i na temat to będzie. Pierwsze pytanie, jakie dzisiaj przeczytałem i w zasadzie od razu stwierdziłem, że będzie się nadawało do kolejnego odcinka. Niby proste, ale jednak jest to lekki mankamencik, o którym zaraz powiemy. Czyli pytanie, Krzysiu Kobielusz. Tłuszcz z dolnych partii brzucha, jak go zlikwidować raz na zawsze? Czy to wina kortyzolu, czy dawki testosteronu pomogą w tym wypadku? No i tutaj widzę, że parę osób odpisywało Krzysiowi, oczywiście klasyczne odpowiedzi typu, że trzeba po prostu dłużej redukować i w końcu ten tłuszcz zleci, to jest oczywiście prawda, ale słuchajcie, jest kilka patentów, które mogą przyspieszyć ten proces i to znacznie, znaczy w znaczący sposób. Pierwsza rzecz, jaka się tutaj przydaje, bo jest to ten tłuszcz oporny, jest to zakazana i dlatego jej nie polecam, ale działa johimbina. Johimbina HCl, ja o niej robiłem materiał, ale ona właśnie działa w taki sposób, że pobudza te właśnie nasze uporczywe rezerwy tłuszczu, pobudza te komórki tłuszczowe do uwolnienia właśnie tego tłuszczu zgromadzonego w tych punktach takich newralgicznych dla nas. U każdego będą one inne, ale johimbina w tym bardzo pomaga. Jeżeli chcemy to zrobić w sposób, powiedzmy, naturalny, również tutaj trening interwałowy hit, ale nie tak jak niektórzy robią hit, że po prostu robią mocny interwał, tylko to ma być do pożygu. Naprawdę do pożygu, tak że po prostu już nie dajecie rady. Możecie sobie zobaczyć u Bena Pakulskiego, jak on robi hity. To jest właśnie prawdziwy hit, taki jaki jest potrzebny do tego, aby uruchomić te komórki, a te rezerwy tłuszczowe. Po prostu musicie dać organizmowi sygnał, że umieracie wręcz, bo to jest tłuszcz zgromadzony na najgorszy stan, kiedy już naprawdę nie macie z czego korzystać, wtedy dopiero organizm puszcza te newralgiczne rezerwy i właśnie hity takie mega mocne wywołują ten efekt, dają sygnał do organizmu, że no jest petarda, trzeba ruszyć dupę, trzeba ruszyć te rezerwy, więc to jest drugi motyw, jaki mega mocno może tutaj pomóc, jeżeli chodzi o te newralgiczne rejony, powiedzmy, tkanki tłuszczowej. No i jest jeszcze coś takiego jak różne protokoły na spalanie tej opornej tkanki tłuszczowej. Saker kiedyś robił o tym bardzo fajny materiał. No i tutaj on przedstawiał, ja to tylko powiem w skrócie, taki sposób, że najpierw robicie szybki trening interwałowy, znaczy najpierw robicie trening interwałowy, po którym następuje zwykłe steady state cardio, powiedzmy 40 minut. I na końcu jeszcze znowu robicie trening interwałowy krótki, żeby dopalić to wszystko. I taki trening robicie. Jeżeli chcecie to zobaczyć, poszukajcie na kanale WK. Tam Saker naprawdę opisał w 40 minut, to chyba cały mega materiał. I to faktycznie działa, więc Pokrótce możecie to robić też tak, że robicie trening siłowy na siłce, po nim robicie trening zwykły cardio, klasyczny, około 45 minut, nawet do godziny i po nim boom, jeszcze interwał z 10-12 minut, tak na maksa. To oczywiście nie robicie tego często, ale powiedzmy z 2-3 razy w tygodniu taka kombinacja cardio i to też spowoduje na pewno, że szybciej uruchomicie te rezerwy do tego, żeby poszły sobie w cholerę. Więc tak wygląda moja odpowiedź na Twoje pytanie. To są rzeczy, które pomagają. Są jeszcze również bardzo ciekawe kremy, u nas niedostępne, w Stanach są dostępne, ale faktycznie, które powodują spalanie tkanki tłuszczowej miejscowo. One są mega drogie, ale są. Możecie sobie o tym poczytać. No wiem, znam osoby, które z takich kremów korzystały i faktycznie potwierdzają ich działanie. Są kremy, które powodują, że miejscowo schodzi woda, ale są też takie, które pomagają w miejscowym spalaniu tkanki tłuszczowej. Oczywiście nie jest to jakiś mega efekt, ale zawsze jakiś jest. Więc to było chyba wszystko, jeżeli chodzi o ten materiał. I tak wyszedł długi jak na tą serię, ale mam nadzieję, że był przydatny. Jeżeli tak, zostawcie łapę w górę, komentujcie, na jakie pytania chcielibyście, żebym odpowiedział w następnych odcinkach i do zobaczenia w sumie już jutro? Chyba tak. Miejmy nadzieję. Do zobaczenia. A, jeszcze jedno. Dzwoneczek i subskrypcja. Elo.
Magic years are now. These magic nights are now.